Witajcie w następnej Ale Degustacji. Tym razem szkocki gin z Edynburga, Edinburgh Gin, ale w odmianie Seaside, no, czyli wybrzeże morskie, coś w tym stylu. 43% alkoholu. I co wyróżnia ten gin? To jest to, że zostały użyte do jego zrobienia lokalne, ciężko jest to przetłumaczyć botanicals na polski, rośliny. O. Trzy główne. Oprócz sześciu takich no, zwykłych, typowych składników ginu. To jest morszczyn albo morszczyn. Jakoś tak to się wymawia. Rodzaj wodorostów. Później jest warzucha. Po angielsku to jest scurvy grass. Po prostu na... <clears throat> No, ma dużo witaminy C i jedzono to na szkorbut. Ale podobno smak paskudny. I do tego jeszcze jest bluszcz. No ciekawe składniki, nietypowe. <clears throat> Zobaczymy, jak to wpłynie na smak i aromat. Edinburgh Gin klasyczny. Zalecam obejrzenie mojej recenzji. Podobał mi się. Także mam nadzieję, że ten też będzie mi się podobał. Ups. Korek, a propos, jest raczej naturalny. Przynajmniej na taki wygląda. Na przedzie macie jałowiec. Później trochę takich typowych nut ginu, ale wtrąca się właśnie ten morszczyn. Trochę takich jakichś Ciężko określić. Trawiastych, liściastych takich aromatów, smakoaromatów. Ciężko je określić. No, nie jadłem bluszczu, nie jadłem warzuchy, także nie wiem, ale tu coś jest, coś się kręci, coś tego. Jeśli chodzi o wodorosty, no to nieco spróbowałem. To może być, może smakować. Może smakować komuś. Jest takie wrażenie słonej bryzy. Takiej, wiecie, nieco rybami cuchnącego powietrza nad morzem. Ale to jest tylko wrażenie. Nie mówię, że tu czuć ryby. Nie. Ale te wodorosty <laughs> tak. No jest okej. Macie zdecydowanie wrażenie, że wąchacie gin. Zobaczymy, jaki w smaku. Wasze zdrowie. Pierwsze wrażenie jest ok. Fajna konsystencja. Lekko słodkawy. Tak jak powinien być. Jałowiec na początku. Później trochę ziołowych akcentów. Kolendra. Tak jak powinno być. No i tu zaczyna się udziwnianie. Lekka sól. Wydaje mi się, że to jest wpływ tych wodorostów. Jakieś takie dziwne, tu właśnie, w tym kąciku mam jakiś taki dziwny smak. Nie mogę go nazwać. Może to właśnie te warzuchy albo bluszcze, nie wiem. Ale coś tu się dzieje, coś tu mi zaburza, że tak powiem, konstans takiego typowego ginu. Alkohol jest fajny, 43%. Jest pieprzność, ale nie ma takiego palenia. Powiedział, że raczej jest przyprawowość. Później ładne rozgrzewanie w przełyku. Jest ok. To jest dobrze zrobione. I wiecie co? Jest gorzkie zakończenie. To nie wiem, właśnie może od tej warzuchy, bo ona podobno taka niedobra była. Nie wiem, ale jest lekka solona nuta na koniec. No jest ok, jest inny. Chyba warto spróbować.
Lokalne produkty z wybrzeża Edynburga. No, czemu nie? Czemu nie? Inny. Jeżeli mieliście okazję próbować tego ginu, to oczywiście proszę w komentarzach o Wasze opinie, co Wy o nim myślicie. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała, tak jak podobał mi się ten gin. Także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, także będziecie na bieżąco, no a przez to nie opuścicie żadnej nowej ale degustacji. Jeśli chcecie wesprzeć mój kanał troszkę bardziej, możecie wysłać mi wirtualną kawę. Link jest w opisie tego filmu. Wasze zdrowie. Cheers. Sláinte.